Jak w życiu każdego człowieka, miasto jego dzieciństwa jest miastem, które zostaje na zawsze. Dom rodzinny, Katedra Świdnicka, która mnie nauczyła myślenia i to myślenia czterowymiarowego. Szkoła i koledzy, z niektórymi mam kontakt do dziś. To przejście z pracy na uczelni do biznesu było podobne jak kilku tysięcy polskich asystentów i doktorów. Kiedy kończył się komunizm, zarabialiśmy 20 parę dolarów na miesiąc. Pokój w hotelu asystenckim, ale bez łazienki. Materiały budowlane były w Polsce coraz bardziej potrzebne. No i tak się zaczęło. Zmiany, jakie wprowadzamy do budownictwa, stoją u podstaw tego, że Selena tak szybko zbudowała swoją pozycję na rynkach międzynarodowych. Od początku postawiliśmy na własną markę. Następnie postawiliśmy na produkty nowoczesne. Trzecim elementem była własna produkcja, a czwartym była ekspansja międzynarodowa. W centrali Seleny ponad 90% osób ma wyższe wykształcenie. Mówimy kilkunastoma językami. Takich przykładów zastosowania wiedzy w biznesie jest w Polsce więcej. Lubię przychodzić do Świdnickiej Katedry. Dostrzegam połączenie ultranowoczesnej wtedy technologii, a jednocześnie głębokiej kultury zrodzonej z zachwytu nad dziełem stworzenia. Połączenie tego być może jest receptą dla nas na XXI wiek.